Witam wszystkich. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam przedstawić unboxing paczuchy, która do mnie przyszła. Tu jest fakturka. 100 gramów czarnego ABS-u, firma Zając. Kolejne będzie 100 gramów białego ABS-u, ta sama firma. 200 sztuk zszywek pofalowanych do zgrzewania plastiku. Końcówki do zgrzewarki, krótka końcówka do stopki ułatwiającej spawanie, końcówka 10 mm, końcówka żelazko. Ona niby ma pasować też do tej zgrzewarki, ale obawiam się, że nie będzie, gdyż ta zgrzewarka jest 50W, a oryginalnie ona jest do 75 i prawdopodobnie nie nagrzeje do odpowiedniej temperatury, żeby modelować spawy. Długa końcówka 10 mm skośna i długa końcówka 10 mm prosta. Wszystkie te końcówki zakupiłem tylko i wyłącznie z myślą o tej właśnie stopce ułatwiającej spawanie. No i jeszcze w paczuszce znajduje się skrzyneczka z zgrzewarką właśnie do plastików. Druciki w formie właśnie żelazka tutaj, żeby modelować troszkę spawy. Tu pokazane jest, jak spawać zewnętrzne, wewnętrzne, jak łączyć pęknięcia, jak urywać blaszki. Obcążki do obcinania dosyć wątłej jakości, wszystko chińszczyzna, no ale coś w zestawie jest. Nożyk tak samo. Zszywki pofalowane, bardziej pofalowane, mniej. Zszywki do spawania kątów wewnętrznych i zszywki do spawania kątów zewnętrznych. No i oczywiście zgrzewarka sama, model H50.
W chwili nagrywania tego filmiku, dogrywania dźwięku, już nią zgrzałem kilka pęknięć. Przy odrobinie wprawy sądzę, że będzie dobrze działało wszystko. Tu wtykamy właśnie te zgrzewki, wciskając spust. Nagrzewamy drucik i on się wtapia w plastik, łącząc go. Dobra opcja przy małych pęknięciach, przy szybkim naprawieniu, żeby dalej nie szło, bo jak chce się już zrobić coś na dokładniej, to jednak trzeba użyć wtapiarki. Zakupiłem taką oto piękną owiewkę do XTZ660. Tu jest kawałeczek ułamany. Tu jest pęknięte. Tu z tyłu numer. Już troszkę zeszlifowałem, bo ona cała była mniej więcej w takim stanie. Tu była naklejka, ale już troszkę zeszlifowałem grubym papierem. Kupiłem dzisiaj drobne papiery. No i będę postarał się to wszystko wyprowadzić, wyszlifować. W przyszłości szpachelka jeszcze pójdzie i będę próbował to pomalować. Materiał oczywiście ABS. Tu brakuje takiego zaczepu do gumki. Mam zamiar go zrobić z takiego dynksa. Tu jest troszkę połamane te plasticzki, ale nie wiem, czy będę je kleił, czy nie. Trochę spawarką do plastiku tą, a trochę taką, którą niedawno zakupiłem. Będę starał się to połączyć, skleić, zgrzać. Postaram się zrobić z tego relację. Sądzę, że to zajmie mi sporo czasu, ogólnie czyszczenie, malowanie i tak dalej, więc będzie to w kilku filmikach. W tym miejscu pęknięcie było dosyć spore, znaczy spore, 2 cm, duże i nieduże, ale pod spodem szła rura wydechowa. To było nagrzane, to było bardzo odgięte, praktycznie na 4-5 mm. Tu ta szczelina była rozgięta. Nagrzałem powietrzem ze stacji. Temperatura bodajże jest na 240 stopni ustawiona. Nagrzałem to z góry i powoli wymodelowałem po prostu tak, żeby w miarę był równy element. Później go zgrzeję i ewentualnie dotrę papierem ściernym. Tam jest w środku gwint mosiężny, a tu wkoło ABS-em obtoczone, obszlifowane i tu będzie tą końcówką półokrągłą przyklejone. O, dokładnie w tym miejscu. Następnie nie wiem, czy po prostu z śrubki szóstki, czy w jakiś sposób wymyślę, żeby ten zatrzask zrobić wkręcany. Nawet jestem zadowolony, jak to wyszło. A po przyspawaniu mniej więcej wygląda to tak. Gwint tam jest szóstka, można wkręcać, wykręcać tą końcówkę, jeszcze muszę ją dopracować. To nie jest jeszcze finalny spaw. Położyłem chyba jeszcze dodatkowo dwie warstwy coraz większymi kręgami oraz zgrzałem to metalowymi zszywkami, aby nic się nie urywało, żeby wszystko było naprawdę mocne. Moim zdaniem wyszło to całkiem nieźle. Tu spawy pozostałych pęknięć. Szlifowanie też grubym papierem, naklejka zdarta. Jeszcze jest mnóstwo czyszczenia, szlifowania. Tutaj jest spaw. Tu jest drugie pęknięcie. I tu jest trzecie pęknięcie. Ułamany róg mam zamiar zrekonstruować na metalowej siatce. Pierwszy spaw. Kamera troszkę nie zbiera, tu był sam bez metalowych wtopień. Drugi spaw, tu były metalowe zszywki wtapiane, położona szpachla. Niestety później się okazało, że jednak jest pęknięcie widoczne. Nie trzyma to dobrze, musiałem poprawić hot airem. Zaspawałem to i teraz czeka na szlifowanie. Trzeci spaw moim zdaniem wyszedł najlepiej. Tu też jest już zaszpachlowane. Położyłem po prostu szpachlę dla sprawdzenia, jak to się będzie robiło, jak to się będzie czyściło. Zrekonstruowany ten róg, ułamany. Też nawet fajnie to wyszło. Tu przy spawaniu tego dynksa do trzymania owiewki jednak troszkę pod wpływem temperatury ona się powyginała. Nałożyłem szpachlę, z grubsza wyszlifowałem, czeka mnie jeszcze doszlifowanie.
Oczywiście to są błędy nowicjusza. Za duża temperatura, bądź za długo trzymany, bądź za duży przepływ powietrza. Tutaj widać jeszcze ślady po papierze ściernym. To będzie też wymagało dużo pracy. Zachęcam wszystkich do śledzenia kanału. Pozdrawiam wszystkich, cześć.